Jeden z najważniejszych w historii Polski XX wieku dziennik ustaw z początku międzywojnia. Traktat pokoju między mocarstwami sprzymierzonemi i skojarzonemi i Niemcami podpisany w Wersalu dnia 28 czerwca 1919 roku. Kluczowy dokument dotyczący odzyskania niepodległości przez Polskę. Właśnie kilka dni temu minęło 100 lat, odkąd w sali lustrzanej Pałacu Wersalskiego państwa zwycięskiej koalicji podpisały traktat pokojowy z Niemcami, czyli traktat wersalski. Traktat był najważniejszym z układów kończących I wojnę światową. Konferencja pokojowa rozpoczęła się 18 stycznia 1919 roku w Paryżu. Uczestniczyli w niej przedstawiciele 27 państw sprzymierzonych i stowarzyszonych, a także Indie i 4 dominia brytyjskie. Na konferencję nie zostały zaproszone pokonane Niemcy wraz ze swoimi sojusznikami oraz Rosja Sowiecka. Polskę na konferencji w Paryżu reprezentowali premier i minister spraw zagranicznych Ignacy Paderewski oraz Roman Dmowski i to oni podpisali traktat w imieniu Polski. Wspierało ich kilkudziesięciu uczonych i polityków, którzy tworzyli delegację polską. 29 stycznia w pięciogodzinnym expose Dmowski na posiedzeniu Rady Najwyższej po raz pierwszy przedstawił polskie stanowisko. Rozpatrzeniem polskich wniosków zajęła się Komisja Terytorialna pod przewodnictwem byłego ambasadora Francji w Berlinie Julesa Cambona. Dmowski skierował dwie noty do komisji o granicach zachodnich Polski i o granicach wschodnich. Choć ostatecznie wiele jeszcze się wydarzyło, zanim granice II RP ostatecznie się ustaliły. Traktat wersalski oddawał Polsce poznańskie oraz większą część Prus Królewskich. W sumie 45 tysięcy kilometrów kwadratowych z nieco ponad 3 milionami mieszkańców. Zgodnie z jego postanowieniami zostało utworzone wolne miasto Gdańsk. Problem przynależności państwowej Warmii, Mazur i Górnego Śląska miał być zaś rozstrzygnięty w drodze plebiscytów. W sprawach finansowych postanowienia traktatu nie przyznawały Polsce niemieckich odszkodowań, wręcz przeciwnie, to Polska miała zapłacić za przejęty majątek państwowy w zaborze pruskim. Ostatecznie Sejm Ustawodawczy RP po burzliwej debacie 31 lipca 1919 roku ratyfikował traktat pokojowy z Niemcami. To właśnie tekst tego burzliwie przyjmowanego 31 lipca 1919 roku traktatu przedstawiała ustawa ogłoszona w Dzienniku Ustaw RP nr 35 z 26 kwietnia 1920 roku. A my prezentujemy dobrze zachowany tom z prostą czarną oprawą ze złoceniami z napisem Traktat Pokoju 1919. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów książki i inne obiekty polskie do 1945 roku, historia Polski, historia oraz Niepodległość.